Witajcie! Jestem w trakcie wymiany tarcz sprzęgłowych w Romecie 125 RX Tour 157 FMI. Nie nagrywałem, widzicie, rozgrzebałem tu już wszystko, nie nagrywałem kolejnego filmu, jak dostać się do wymiany tarcz sprzęgłowych, bo już jest na internecie tyle, że wydaje mi się, że nie trzeba. A chciałem tylko pokazać, jak wyglądają tarcze po przebiegu 6000 km, czyli w sumie niedużo, które pracowały w oleju Motul 5100 i nie wiem, czy on jest, czy to jest markowy, to znaczy markowy, czy nie jest podrabiany ten olej. Wymieniałem go w zimę, jest początek sezonu, przejechany ma może 100 km, jest cały czarny. Motor źle się zachowywał, mianowicie po rozgrzanym silniku na jedynce mocno szarpał na pół sprzęgle. Było to takie ewidentne szarpnięcie. Skrzynia źle pracowała. Zobaczymy, nie wiem, jak będzie teraz pracować, ale skrzynia pracowała źle. Ogólnie ciężko było znaleźć luz. Nieciekawie też się przełączało biegi i redukowało. Troszkę poczytałem w internecie. Będę stosował olej Valvoline Durablend 10W40 do czterosuwów, tak jak widzicie. Kolor tego oleju jest taki, jak tutaj właśnie maczam te nowe tarcze, więc zupełnie inny. Tutaj ten olej, który mam, jest bardzo ciemny. No może taki jest, ale nie wiem, czy to jest oryginalny olej. Bardzo źle się zachowywał na rozgrzanym silniku. Tak wygląda stara tarcza. One też ogólnie standardowo nie są za ciekawe. Naczytałem się na forach tak samo, że one właśnie wypadałoby je wymienić. Kupiłem firmy NHC, czyli może nie najlepsze, ale już bardzo dobre tarcze, które są montowane do Hondy. Widzicie, zmiana kolorystyki. Te już są tak jakby czarne, są tak jakby przypalone. I to też mogło być powodem. Rozmiar jest taki sam, wszystko pomierzone. Te mają tej okładziny, no praktycznie tyle samo wygląda, tylko po prostu są spieczone bardziej, prawda? Także tak to wygląda. Same jeszcze co chciałem powiedzieć odnośnie też ciekawostek. Dorobiłem sobie sam klucz, bo połowa ludzi kupuje, druga połowa dorabia. Ja stwierdziłem, że też sobie dorobię taki klucz do odkręcenia tej nakrętki od filtra odśrodkowego.
Wygląda to tak. No, wystarczy. Naprawdę ona nie jest jakoś mocno dokręcona. Kluczem udarowym to się odkręciło bardzo szybko. Także zaoszczędzone jakieś 40 zł, zawsze to coś. A używa się tego raz albo może dwa razy przez całe użytkowanie. Także nie ma sensu. No dobra. Nagram film, czy dało to coś. To moja robota, ten nowy olej. I podzielę się informacjami. Także sprzęgło wymienione, tarcze sprzęgła nowe, olej wymieniony i chciałbym się podzielić moimi spostrzeżeniami. Właśnie jestem po pierwszych testach. Silnik rozgrzany do optymalnej temperatury, a strzela, no jest, powiem Wam tak, jest nieporównywalnie lepiej. Nieporównywalnie, po prostu jestem w szoku, jak dużo dała ta zmiana. Ale też jestem bardzo, bardzo negatywnie zaskoczony, jeśli chodzi o oleje Motula. Chyba że ja trafiłem podróbę, bo podobno bardzo często, bardzo często można trafić podróbę. Zobaczcie, jak wygląda olej. On jest czarny. Po 200 km przebiegu. Ja ten olej zalałem przed zimą. Przed zimą go zalałem. I teraz zrobiłem może dwie przejażdżki, ostatnią taką 70 km, przy której się utwierdziłem, że to jest tragedia. Biegi po prostu wchodziły tak, jakby oleju w ogóle nie było, albo jakaś woda. Po prostu każdy bieg czułem w nogach, że wchodzi niewłaściwie, ciężko. Sprzęgło się kleiło na jedynce, tak jak mówiłem, ale to mogło, no też i oleju, i tarcz mogła być wina. Na jedynce, na pół sprzęgle ruszał, nagle szarpnięcie i dopiero bieg, dopiero jazda. W ogóle redukcję, wszystko było tragedia. Teraz wchodzi jak masełko, no naprawdę rozgrzałem go, mówię, zobaczcie jak na rozgrzanym oleju. Bardzo dobrze, z jedynki na zero, z dwójki na zero, nie ma problemu <clears throat> ze znalezieniem luzu. Druga sprawa, motor ma przebiegu no prawie 7000, 6900. Tarcze wyglądają tak, są czarne, mocno spieczone, jak je odklejałem od dystansu, bo pomiędzy nimi są takie podkładki dystansowe, to one były normalnie do nich przyklejone. Są bardzo te nowe, które zakładałem, firmy NHC. Może znajdę pudełko gdzieś od nich. Tak, to są te tarcze. Mogę w linku tam później podam, jaki to jest dokładnie symbol. Ale to są zamienniki, jedne z lepszych. Jedne z lepszych do Hondy CG. Pasują idealnie. No, jestem bardzo zadowolony. Druga sprawa to ten olej. Wlałem tutaj Valvoline.
Durablend 10W40 do czterosuwów, który no zmienia zupełnie postać rzeczy. Nie wiem, co było z tym Motulem, że on się zrobił w ciągu 200 km taki czarny i tak paskudnie pracował. W ogóle silnik ciszej chodzi, jakby miękciej. A na tym po prostu była tragedia. Nie wiem, czy jest to podróba, czy faktycznie Motul tak słabo tutaj pasuje do tego motoru, albo w ogóle. Już wszyscy zachwalają, ja może trafiłem na jakąś podróbkę, nie wiem, ale po 200 km tak olej nie powinien wyglądać, a tym bardziej tak pracować silnik. Jestem zadowolony, polecam każdemu. Takie tarcze kosztują 70 zł z przesyłką. No nie takie, no te co są nowe, NHC. Są jeszcze droższe, tylko nie znam dokładnie nazwy, ale te naprawdę wystarczą, bo podobno są porównywalne do siebie. Taki olej 31 zł 70 groszy kupiłem do Wintercarsie, zamówiłem. Polecam każdemu, jeśli macie problemy, będziecie zadowoleni. Nie wiem, czy tutaj sam olej by starczył. Niektórzy piszą, że pisali na forach, że sam olej dużo dał. Ale jak się wymieni też tarczę, to mi się wydaje, że powinien być efekt jeszcze lepszy. Także dziękuję na dziś. Życzę powodzenia. Mam nadzieję, że coś pomogłem. Trzymajcie się.